Słuchaj ziom, jeżdżąc palcem po mapie, na lewo od Warszawy odnajdziesz Sochaczew. Raczej, bracie, to miasto jest piękne, kocham tutejsze bloki i każde osiedle.
Jesteśmy na treningu Tygrysi z Sochaczewa. Dzisiaj pokażemy Wam, co to jest rugby, rugby prosto z Sochaczewa. Siema, chodźcie z nami. Gościmy Marcina Stencla. Cześć Marcin.
Witam wszystkich.
Słuchaj, takie pierwsze pytanie, które nachodzi mi do głowy. Jak opanować takie kobitki, które są chyba charakterne, tak?
<laughs> Bardzo dobre pytanie. Powiem Ci szczerze, że to chyba przychodzi z czasem, ponieważ początki były ciężkie, nie ukrywam tego, a dziś już sobie daję jakoś radę.
Ale
No i kluczem do wszystkiego jest chyba jednak twarda ręka, żeby nie pozwalać na zbyt wiele.
twarda... Czyli konkretny facet umie opanować tygrysice.
Dokładnie.
Tym razem gościem naszym jest pani kierownik zarządu stowarzyszenia, Marta Dybiec. Cześć Marta.
Witam serdecznie, cześć.
Marta, posłuchaj, na początku może o tobie jako zawodniczce.
Bardzo proszę.
Powiedz, jak zaczęła się twoja przygoda z rugby, dlaczego tak zajawkowo w twoim sercu zakwitła miłość do tego sportu?
Moja przygoda zaczęła się w 2001 roku. Wówczas kierownikiem, a moim nauczycielem geografii był pan Tomasz Ertman, który uczestnicząc w wielu wyjazdach kolegów grających w rugby zobaczył, że na innych boiskach, w innych państwach również kobiety bardzo dobrze radzą sobie w tym sporcie. Dlatego postanowił, że i u nas również powstanie taka drużyna. Skąd pomysł mój na uczestnictwo w drużynie i taka zajawka, to chyba trochę tradycje rodzinne.
Naszym gościem jest Patrycja, siema.
Cześć.
Patrycja, powiedz nam tak w kilku słowach, dlaczego rugby?
To znaczy tak, jeśli chodzi o mnie, dla mnie zawsze sporty kontaktowe były tak jakby, zawsze mi się podobały. Na początku grałam w piłkę ręczną, ale jednak rugby przyszłam właśnie na trening pierwszy, to stwierdziłam, że to jest jednak to, no wiadomo, że czasami ponoszą nas nerwy, ale przychodzimy na trening, no i jest jednak takie jakby taka odskocznia od wszystkiego. No i wiadomo, ze względu też na drużynę, drużyna jest mega, no i tak bez nich ciężko byłoby sobie wyobrazić jakieś tam kolejne dni.
A powiedz mi, twoje takie największe marzenie, to zobaczyć na przykład Nową Zelandię, czy...
Myślę, że moje marzenie spełniło się w tym roku, ponieważ byłam kibicem meczu Anglia-Irlandia na Pucharze Sześciu Narodów w Londynie na Twickenham Stadionie. No i myślę, że to było jedno z większych, jak nie największe moje marzenie, które się spełniło.
Mhm. Marcin, powiedz nam, czy jest w ogóle jakaś liga damska rugby, czy jak to się odbywa? Na jakiej zasadzie gracie turnieje?
Tytuł Mistrza Polski jest przyznawany na podstawie klasyfikacji z 6 turniejów, które rozgrywamy w ciągu całego roku. W obecnym sezonie rozegraliśmy już 3 turnieje. Dziewczyny obecnie zajmują drugie miejsce w tabeli, także będziemy walczyć o utrzymanie tego srebrnego miejsca.
Powiedz mi w trzech słowach, jakbyś się zachęciła sochaczewianki, żeby wpadły na trening, sprawdziły to, a może to jest dla nich?
Rugby jest dyscypliną sportu, która łączy wszystkie inne pozostałe. Są tutaj elementy piłki ręcznej, piłki nożnej, trochę siatkówki, koszykówki. Przede wszystkim jest to wyjątkowa dyscyplina, ponieważ przyjaźnie, jakie tutaj się zawiązuje, są na bardzo wiele lat, jak nie na całe życie. Jest to coś innego niż dyscypliny, które wtórują w Sochaczewie. No i przede wszystkim w rugby miejsce znajdzie każdy. Nie ma tutaj znaczenia, czy jest to wyjątkowo szczupła osoba, czy też bardziej krągłych kształtów. Jest miejsce dla wszystkich.
A powiedz mi największy twój sukces trenerski?
O, mam nadzieję, że jeszcze te sukcesy są przede mną. Dotychczas zajęliśmy drugie miejsce w Mistrzostwach Polski. Miałem też okazję współpracować z reprezentacją kobiet.
A czy to jest stereotyp, czy tak naprawdę w rugby grają tylko takie twarde babki?
Stereotyp, bo patrząc nawet na naszą drużynę, grają dziewczyny większe, dziewczyny mniejsze i tak naprawdę to jest tylko stereotyp, że dziewczyny grające w rugby są, prawda, wielkie, potężne.
Czy jest nabór do sekcji rugby kobiet?
Jak najbardziej. Przez cały rok można się zgłaszać do nas na treningi. Drzwi są otwarte dla każdego tak naprawdę. Nieważne, czy ktoś jest szybki, wysoki, niski. Miejsce się znajdzie naprawdę dla każdej dziewczyny. Także serdecznie zapraszam, jeśli byłaby jakaś chętna. Wystarczy się skontaktować ze mną, czy też z którąś z dziewczyn. Wystarczy przyjść na trening i spróbować. Naprawdę.
Godziny i dni treningów?
Trenujemy w środy oraz piątki, godzina 18:30 na stadionie na Orkanie.
A powiedz, jak wygląda współpraca z sekcją męską?
Bardzo dobrze, od samego początku panowie nas wspierają, trzymają kciuki, przeżywają nasze wzloty i upadki. Początkowo w 2001 roku również treningi odbywały się wspólnie. Miały przede wszystkim na celu wdrożenie nas, pokazanie, na czym ten sport polega. Byłyśmy takimi dziewczynkami błądzącymi we mgle, dlatego duże wsparcie tutaj ze strony sekcji seniorskiej było nam potrzebne i myślę, że zaowocowało. Aktualnie jesteśmy brązowymi medalistkami Mistrzostw Polski.
A takie największe marzenie trenerskie?
Oj, szczerze, miejsce może nie jest jakieś najważniejsze. Chyba zadowolenie z postawy dziewczyn. Jak one wychodzą na boisko i wiem, że dają z siebie maksa, to wtedy jestem zadowolony. A czy wygrywają, czy przegrywają, no to już inna sprawa.
Wiem, że Nowa Zelandia ma swoją hakę. Czy tygrysice coś takiego też mają?
<laughs> No
Jest coś takiego? Wcześniej, żeby wystraszyć się rywalki?
póki co jeszcze nie wymyśliliśmy czegoś takiego, aczkolwiek jest ciekawy pomysł, można by przemyśleć to.
Dobra, dziękujemy serdecznie. Gościem telewizji WSCTV, program Na miejscówie był Marcin Stencel. Marcin, wszystkiego co dobre, jak najwięcej sukcesów. No i oczywiście twardej pięści nad gronem takich kobiet.
Dzięki serdeczne, pozdrawiam również wszystkich.
A ty jesteś bardziej twardą babką, charakterną, czy...
Tak, ja jestem akurat charakterną dziewczyną.
Czyli rozumiem, że w związku rządzisz ty?
No nie do końca, staram się jakoś tak to dzielić.
Czy chłopak jest też rugbistą?
<laughs> Tak, chłopak też jest rugbistą.
A, no to pewnie opinie są podzielone. Dziękujemy ci serdecznie, życzymy jak najwięcej sukcesów.
Tak.
To był kolejny odcinek programu Na Miejscówie. Dzisiaj się dowiedzieliście, co to jest młyn, co to jest paryżanka, co to jest szarża. Oczywiście gościliśmy u Tygrysic z Sochaczewa. Serdecznie zapraszamy, wpadnijcie na trening, sprawdźcie się, może ten sport jest dla Was. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie, jak i również lajkowania naszego fanpage'u Facebook łamany na Sochaczew daj się ponieść. Siema, widzimy się w kolejnym odcinku Na Miejscówie.